Dobry moment.
Mam, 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 mam. A kiedyś, a to wiesz, to jest przeróbka tego. Ma, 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 Baker. Ra, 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 ma, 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 ma.
Edyta Górniak z Roxaną Węgiel.
Było, było coś takiego.
No pewnie dlatego właśnie w takich, a nie innych klimatach. Ale, ale zaraz będzie coś ładnego.
Nie o tym, nie o tym, nie o tym.
Nie o tym, nie o tym. <laughs> Czym jest kapitał początkowy? Chcemy w tej chwili spytać naszego gościa, Sebastian Szczurek. Jak co wtorek witamy pana bardzo serdecznie. Opolski ZUS się kłania.
Regionalny rzecznik, tak, prasowy Z U S województwa opolskiego. Dodajmy dzień dobry.
Dzień dobry, witam w ten słoneczny, ciepły dzień.
Niezwykle. O tak, oj tak, dziękujemy.
Przekornie powiem.
Piękny letni dzień.
Cudownie na, na zewnątrz.
Podobno nie ma złej pogody, są tylko źle ubrani rowerzyści. Ja już wspominałem, że dzisiaj jadąc do pracy nie widziałem żadnego. <laughs> Nie wiedzieli, w co się ubrać chyba.
Czym jest kapitał początkowy, jak go ustalamy? Dzisiaj chcemy o to spytać. No i no to zadajmy to podstawowe pytanie. Rzeczywiście, co to jest ten kapitał początkowy?
To jest to, co ktoś sobie uzbierał e, pracując do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, bo e, od stycznia, e, od pierwszego stycznia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku ZUS e, wprowadził nowe rozwiązanie. E, każdy z nas ma elektroniczne konto indywidualne w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, jeżeli tylko pracuje legalnie bądź, bądź jest samozatrudniony, odprowadza składki, to, to wszystko jest ewidencjonowane. Natomiast przed trzydziestym pierwszym grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, taką nomenklaturę często przyjmujemy, jest tak, że owszem, pracodawcy w sposób zbiorczy odprowadzali za nas składki, ale teraz, kiedy wybieramy się na emeryturę, taką z powszechnego wieku emerytalnego, ale nie tylko, bo to jest, to jest też niezbędne do emerytury pomostowej, do wcześniejszej emerytury, tak, do rent z tytułu niezdolności do pracy, no to, to, to jest taka emerytura, którą sobie nazbieraliśmy do, do dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Czy do, do innych świadczeń, tak. Mhm.
I oprócz tego, że y, mamy dokumenty, że w ogóle pracowaliśmy, że byliśmy zatrudnieni, że mamy poświadczony konkretny staż pracy, no to warto wiedzieć, że wpływ na kapitał początkowy, a finalnie na te wszystkie świadczenia ma wysokość tego kapitału, a na to z kolei ma wysokość naszych zarobków, angaży, nawet nagród, które dostawaliśmy e, pracując przed dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem.
Panie Sebastianie, no ale gdzie tego szukać? Bo często właśnie przed dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem były różne firmy, różne przedsiębiorstwa, które później przestały istnie, istnieć w tej dobie reform społeczno-gospodarczych. No i jest problem teraz, żeby takie dokumenty gdzieś uzyskać.
Właśnie dlatego nawet e, jeśli inaczej, jeżeli nie, nie mamy potrzeby składania wniosku o ustalenie kapitału początkowego, bo po prostu nie jest nam to do niczego potrzebne, pracujemy, pracujemy, pracujemy i w pewnym momencie, osiągając powszechny wiek emerytalny, uznajemy, że okej, idziemy na emeryturę, no to wtedy y, ZUS siłą rzeczy, czy z urzędu prze-, wyliczy nam kapitał początkowy, bo jest to element niezbędny, konieczny, składowy do wyliczenia emerytury.
Mhm.
Wtedy go wyliczymy. Natomiast jeżeli warto jednak złożyć wniosek o ustalenie kapitału początkowego, jeszcze prawie milion Polaków tego nie zrobiło, tych Polaków, którzy pracowali przed dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, ale warto to zrobić chociażby właśnie dlatego, że wiele firm, przedsiębiorstw, instytucji, no minęło, umówmy się, już dwadzieścia, dwadzieścia lat, już było likwidowanych, uległy jakimś przekształceniom i chociaż one powinny zabezpieczyć tą dokumentację płacową, osobową, czy, czy mówiąc tak obrazowo kadrową, no to wiele z tych firm upadło, przekształciło się i możemy mieć problem, tak, tak, dokładnie, i możemy mieć problem z tym, żeby, żeby zdobyć, żeby wyciągnąć te dokumenty, które poświadczały po pierwsze o naszej pracy, a po drugie, jakie, o, jak, tak, tak, jakie mieliśmy wynagrodzenie, jakie mieliśmy dochody.
Nie zrobiło, no właśnie. Albo w ogóle przestało istnieć, tak. O wynagrodzeniu, jak kształtowało się wynagrodzenie. Mhm.
Są oczywiście podmioty, instytucje, które zajmują się archiwizowaniem tych dokumentów, tam możemy ich szukać, ale też od razu podpowiem, póki pamiętam, że na naszej stronie internetowej jest chociażby dostępna taka baza zlikwidowanych i, i przekształconych zakładów pracy, chociażby.
Mhm. To raz, ale w powodzi ile dokumentów popłynęło, prawda? I też mm, są sytuacje, w których z tego powodu trudno
Zgadza się, w dziewięćdziesiątym
Mhm.
znaleźć jakikolwiek papier.
Dokładnie tak.
Mhm.
Znam, znam takie osoby, które niestety no, poniosły stratę e, z tego tytułu, że w dziewięćdziesiątym siódmym roku te dokumenty w tych placówkach, w tych instytucjach czy w tych firmach nie były odpowiednio zabezpieczone. No i te osoby niestety, e, nie mając możliwości e, doprowadzenia, doprowadzenia, to taka nomenklatura już, już sądowa, ale nie mając możliwości przedstawienia świadków, czyli współpracowników, którzy
Właśnie, bo tutaj też możemy, warto o tym powiedzieć. Nawet nie ma dokumentów, są świadkowie i możemy mi, mi, na tej podstawie starać się o potwierdzenie tego, że chociażby w danym zakładzie się pracowało.
Możemy, możemy, to jak już mówimy o dokumentach, to, to jeśli chodzi o ustalenie, wniosek o ustalenie kapitału początkowego, to to jest formularz ZUS E K P, natomiast jest też, tak, jest też taki formularz ZUS R P osiem i to jest właśnie e, taki formularz, w którym możemy wskazać świadków, czyli współpracowników, którzy pracowali w tym czasie w danym zakładzie, w danym przedsiębiorstwie, pracowali na danym, na konkretnym stanowisku, czyli jest e, szansa, e, jest prawdopodobieństwo, czy wręcz możemy udowodnić, że to ta osoba pracowała w tym czasie co my i tyle samo zarabiała.
Zarabiała.
I oczywiście no, bardzo
Mhm.
Będzie to wzięte pod uwagę.
często jest tak, znaczy my badamy sprawę, natomiast jeżeli ktoś z, z tym, co zrobi ZUS z tymi dokumentami, czy uzna, czy nie uzna, jeżeli się ktoś z tym nie zgadza, to oczywiście nie ma co ukrywać. Zdarza się, że taka sprawa trafia do sądu i wtedy Sąd Pracy i Ubezpieczeń Społecznych bada, waży te argumenty, czy, czy argumenty związane ze świadkami, i wtedy wyda odpowiednią decyzję, a my każdą oczywiście prawomocną decyzję honorujemy jak najbardziej.
Za dziewiętnaście minut, godzina jedenasta, wracamy do rozmowy. Panie Sebastianie, warto udowadniać te swoje okresy pracy i wynagrodzenia przed dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, bo tak podejrzewam, że jednak ZUS będzie się opierał o jakieś inne rzeczy, wyliczając to w sposób taki no, bardziej standardowy, bo to, co na początku pan powiedział, że jeżeli nie złożymy tego wniosku o kapitał początkowy, to ZUS sobie sam policzy. Podejrzewam, że to może być ze szkodą dla
Może być, bo pamiętajmy, że, że, że te okresy pracy, te okresy stażowe sprzed dziewięćdziesiątego dziewiątego roku będziemy, ich wartość będziemy tam konkretnie przyjmować, z konkretnym wskaźnikiem.
obywatela.
Wtedy z takim wskaźnikiem, jaka była średnia płaca w konkretnym roku. Natomiast wszystko, co jeśli nasze zarobki były wyższe niż, niż średnia krajowa wtedy, no to
Mhm.
Mhm.
to tylko może działać na naszą korzyść i siłą rzeczy,
Czyli warto się postarać o te dokumenty,
Nie mamy
tak, i siłą rzeczy kapitał będzie.
poszukać ich.
świadków, no właśnie, nie mamy świadków, nie mamy, nie wiem, jakichś innych dokumentów. Na jakiej podstawie? Czy możemy jakoś to udowodnić?
Jest tak, że tutaj, że tak powiem, inicjatywa musi być po stronie wnioskodawcy i, i odpowiedzialność po, po stronie wnioskodawcy po dziewięćdziesiątym dziewiątym roku już po stronie zusu. Natomiast nie ukrywam, że często mamy takie pytania, dlaczego ZUS nie zajmie się od, y, szukaniem y, moich dokumentów, moich angaży i tak dalej.
Mhm.
No, tak jest skonstruowane prawo, że to my musimy to zrobić. My nawet nie możemy tego robić z różnych przyczyn, chociażby dlatego, że mogą być instytucje e, czy podmioty, które zajmują się archiwizowaniem dokumentów e, na zasadach komercyjnych, no i to może kosztować. No, my nie jesteśmy instytucją, która może, e, mówiąc wprost, na takie operacje wydawać pieniądze. No i nie ma takiej w ogóle podstawy, takiej regulacji, więc sami musimy o to zadbać. Im wcześniej, tym lepiej, chociażby dlatego, że, włas, że, że czas, czas biegnie. Bardzo często jest tak, że tych dokumentów naszych płacowych, kadrowych, osobowych możemy szukać niedaleko od nas, w urzędach wojewódzkich, w organach zarządczych, które no, wzięły czy są spadkobiercami tych wszystkich przedsiębiorstw i firm, które działały przed dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, a już gdzieś zniknęły. O czym jeszcze warto pamiętać? Szczególnie nasz region jest specyficzny pod tym względem, bo wiele osób już w latach dziewięćdziesiątych pracowało za granicą.
Za granicą. Mhm.
To były często epizody, ale często też dłuższe okresy. No i teraz przypuśćmy, że ktoś w dziewięćdziesiątym drugim, dziewięćdziesiątym trzecim roku gdzieś osiem dziewięć miesięcy przepracował na tak zwanym Zachodzie, głównie wtedy w Niemczech.
Wrócił tu, niedługo osiągnie wiek emerytalny, czy, czy zwleka z, ze złożeniem wniosku o emeryturę, ma przecież do tego prawo. No i czy takie okresy e, pracy, ubezpieczenia, zamieszkania nawet za granicą będą się liczyć? Jeżeli to trwało do dwunastu miesięcy e, i z tego tytułu, z tamtejszego, czyli na przykład z niemieckiego systemu ubezpieczenia e, nie należały, nie należą się takiej osobie, osobie żadne świadczenia, to tak my ten okres do kapitału początkowego wliczymy. Oczywiście instytucja ubezpieczeniowa e, z tamtego kraju musi nam to potwierdzić, więc też warto o tym pamiętać.
A powyżej roku? No właśnie, a dlaczego nie powyżej roku?
No, jeżeli, jeżeli, jeżeli ktoś przepracował w jakimś kraju legalnie ponad rok, no to jest duża szansa, że po prostu będzie miał
Tam nabył prawa.
Mhm.
prawa, będzie miał prawo do świadczeń z tamtego systemu ubezpieczeń, więc my już tego okresu nie będziemy wliczać.
Rozumiem.
Natomiast i, i, może być tak, że ktoś na przykład uległ wypadkowi za granicą, pracował tam sześć, dziewięć, osiem miesięcy i ma świadczenie z tamtejszego systemu, ma powiedzmy to, powiedzmy jakąś rentę, ale to jest zupełnie inna sprawa. Tutaj to nie jest, takie świadczenie jest niezależne od, od okresu zamieszkania, pracy, ubezpieczenia.
Mhm.
To jest inna sprawa.
Takie pytanie, panie Sebastianie, jeszcze. Jeżeli ktoś wystąpił już wcześniej o naliczenie kapitału początkowego, wiadomo, no, żyjemy w takim systemie, w którym te przepisy i, i prawa się zmieniają dość często. Czy można wystąpić po raz drugi na przykład o naliczenie takiego kapitału początkowego? Bo licząc na to, że będzie wyższy.
Licząc na to, że będzie wyższy. Mhm.
Zdecydowanie mamy do tego prawo i warto, żebyśmy śledzili, może nie, nie chodzi o to, żebyśmy śledzili na co dzień, jak zmieniają się ustawy, regulacje, jeśli chodzi o system ubezpieczeń społecznych, tak.
No bo to jest dość trudne dla przeciętnego człowieka, prawda? Mhm.
Natomiast warto, warto sięgać do informacji chociażby naszych, zusowskich, do komunikatów, do informacji prasowych, a staramy się wszystkie te, te zmiany podawać na bieżąco. Można po raz, po raz drugi złożyć wniosek o ustalenie kapitału początkowego. Dlaczego? Dlatego, że od dwutysięcznego roku było wiele wydarzeń, okoliczności, które mogły w konkretnych przypadkach mieć wpływ, czy mogą mieć wpływ na e, zwiększenie kapitału początkowego.
Mhm.
E, To były różne reformy, to były, e, to było chociażby to, że Polska znalazła się w strukturach Unii Europejskiej. To jest podpisanie jakiejś, czy inaczej, podpisanie umowy o, o współpracy o współpracy międzynarodowej i koordynacji systemów ubezpieczeń, ubezpieczeń z jakimś krajem, gdzie pracowaliśmy, a ten kraj nie jest w Unii Europejskiej, nie są to Stany Zjednoczone, nie jest to, nie jest to Korea, nie jest to Ukraina, czyli już nie są to kraje byłej Jugosławii, z którymi mamy już umowy podpisane, więc gdzieś coś się po drodze może zmienić. Były różne reformy. W dwa tysiące jedenastym roku, w dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące piętnastym. Inaczej się wylicza e, czas opieki nad dziećmi. E, raz ten czas e, się wliczało, raz nie. Zależy z jakim wskaźnikiem. Więc warto śledzić, bo może być tak, że w konkretnym przypadku gdzieś po drodze te okoliczności się zmienią.
a mogą one mieć wpływ y, finalnie na kapitał początkowy, gdy już będziemy przechodzić na emeryturę.
Żeby tylko nie było tak, że poprosimy o ponowne wyliczenie i się okaże, że dostaniemy mniej.
Też o tym pomyślałam, tak, że trzeba się <laughs> zastanowić, czy warto. Jeśli Państwo mają ochotę porozmawiać z naszym specjalistą, to teraz będzie ku temu okazja. siedemdziesiąt siedem czterdzieści trzynaście trzysta dwa, siedemdziesiąt siedem czterdzieści trzynaście trzysta dwa to numer telefonu eksperckiego Radia Opole. A do rozmowy z naszym gościem, do krótkiego podsumowania tych rozmów z naszymi słuchaczami wrócimy oczywiście po godzinie jedenastej.
A ja jeszcze raz przypomnę króciutko, że to są rozmowy poza anteną, a więc, drodzy Państwo, mogą Państwo dzwonić i pytać się, te rozmowy na antenie nie trafią. Nie należy się tego obawiać. Natomiast sama tematyka, anonimowe po prostu, natomiast sama tematyka, jeżeli będą jakieś takie pytania budzące jeszcze wątpliwości, to wyjaśnimy to właśnie po godzinie jedenastej.
Anonimowe, po prostu.
Pam, pam. O, i tak się skończyło to nagranie, a tak się rozpoczyna właśnie kolejna godzina i kolejne spotkanie z naszym gościem, Sebastian Szczurek, regionalny rzecznik prasowy Z U S województwa opolskiego.
N E I i kamień z napisem Love.
Panie Sebastianie, pan dyżurował przy telefonie kilkadziesiąt minut ostatnich i był to dyżur bardzo owocny, bo widziałem cały czas ze słuchawką przy uchu, a więc nasi słuchacze korzystają z pana obecności tutaj.
Tak, to było bardzo miłe, zwłaszcza, że, że były osoby, które no, dziękowały, że, że jest taka audycja, że fajne tematy i, i miło się słucha, więc ja ze swojej strony też dziękuję i dziękuję też Państwu za taką e, możliwość, bo widać, że, że to jest potrzebne.
My również bardzo dziękujemy. Hmm.
No, pewnie kilka osób się nie dodzwoniło, bo, bo podczas rozmów słyszałem, e, jak
Hmm.
Mhm.
ktoś próbował, e, ale istotnych kilka, istotnych kilka pytań.
Ale będzie pan za tydzień znowu i jest szansa, że będzie <laughs> można się dzwonić.
Właśnie, jakie były pytania? Do czego były wątpliwości?
No na przykład, czy, czy okresy prowadzenia gospodarstwa rolnego, czy pracy na tym gospodarstwie wliczamy do kapitału początkowego?
Mhm.
I odpowiedź brzmi tak, że co do zasady nie. No są takie okoliczności, kiedy możemy taki czas wliczać do stażu e, pracy, ale to są konkretne okoliczności, że po osiemdziesiątym trzecim roku, jak ktoś skończył szesnaście lat, to już są naprawdę szczegóły. Jeżeli ktoś e, ma takie, e, jeżeli ktoś znalazł się w takiej sytuacji, to zawsze warto podejść do najbliższej placówki ZUS, tak jak dzwoniła pani spod Olesna, że ona faktycznie pójdzie, będzie miała czas, to pójdzie do, do, do inspektoratu w Oleśnie i e, zapyta.
No bo to są bardzo indywidualne przypadki, prawda?
Tak, tak, bo tru, trudno, tak, trudno w kilkanaście czy w
Trudno tu jest generalizować jakoś.
Mhm.
kilkadziesiąt minut opowiedzieć całą historię o kapitale początkowym, bo tych przypadków jest mnóstwo.
Mhm. Oczywiście.
Każdy ma tam swoją historię ubezpieczeniową, aktywności zawodowej i tak dalej. Natomiast też było pytanie właśnie tego, jakie to są dokumenty, jakie do, jakich dokumentów szukać, a więc umowę o pracę, legitymacje ubezpieczeniowe,
Mhm.
Tam, gdzie są legitymacje pracownicze, tam, gdzie wpisane są okresy pracy i dochody nasze, i zarobki, nawet angaże podpisywane z pracodawcą, prośby o, o zwolnienia, prośby o urlopy, nawet nagrody indywidualne, to wszystko może mieć realny wpływ na, na, na wysokość kapitału początkowego.
Mhm.
Jeżeli przez jakiś czas pozostawaliśmy bez pracy, to też z Urzędu Pracy zaświadczenia wiem, że były wymagane.
Dokładnie, zdecydowanie tak, bo pamiętajmy, że jeżeli yy, przez jakiś...
Bo jeżeli były wypłacane świadczenia przez jakiś czas właśnie z Urzędu Pracy, to wtedy też to jest wliczane.
Je, tak, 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 tak. Tak. I pamiętajmy, że, że te wszystkie dokumenty też są istotne. Yy, po co? Po to, yy, żebyśmy, yy, żeby osoby, które być może krócej pracowały w swoim życiu, miały tą, tą karierę zawodową jakąś uboższą, to pamiętajmy, że jest coś takiego jak minimalna emerytura. I tutaj trzeba wykazać, w zależności czy to mężczyźni, czy kobiety, odpowiednio dwadzieścia pięć i dwadzieścia lat, właśnie okresy składkowe i nieskładkowe po to, byśmy mogli przyznać tą emeryturę minimalną.
Mhm.
To jest warunek, a ona, ta emerytura minimalna, jej wysokość no co jakiś czas jednak się zwiększa, więc warto o, o to zadbać, bo jeżeli
Panie Sebastianie, wejdę w słowo, bo tutaj wszystko, o czym mówimy, to mówimy po to, żeby państwo mieli jak najwyższą emeryturę, prawda?
zdecydowanie, a wyższa emerytura to dłuższa kariera zawodowa, to oczywiście legalna e, praca, e, składki na, na ubezpieczenie emerytalne. No i jeżeli mamy taką możliwość, e, mamy sprzyjające okoliczności, to odkładajmy m, tą decyzję przejścia na
No jak naj, tak,
Jeżeli
emeryturę dłużej.
najdłużej.
zdrowie dopisuje, tak.
Je, jeżeli, jeżeli oczywiście, jeżeli oczywiście e, zdrowie, okoliczności nam na to pozwalają i jeżeli chcemy, by nasza emerytura była wyższa. Bardzo często jest tak, i to podkreślamy nie od dzisiaj, ale, ale od e, dobrych kilku lat, że każdy rok, e, każdy rok przełożenia tej decyzji o przejściu na emeryturę to, to kilka dobrych, nawet osiem do dziesięciu procent emerytury więcej, później już do końca życia.
Mhm.
O co jeszcze pytali nasi słuchacze?
Pytali o to, jak długo czeka się na decyzję Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, na, na odpowiedź, jeśli chodzi o kapitał początkowy. Jeżeli, tak jak powiedzieliśmy na początku, w pierwszym wejściu, jeżeli nie mamy takiej potrzeby, nie składaliśmy do tej pory wniosku o ustalenie kapitału początkowego, no to ZUS wyliczy ją przy obliczaniu emerytury, no i to będzie do trzydziestu dni, prawda? To wtedy będzie, to, to wtedy będzie ta decyzja o przyznaniu emerytury i kapitału początkowego. Natomiast tak naprawdę obecnie przepi- przepisy nie określają, nie wyznaczają jakiegoś terminu, kiedy Zakład Ubezpieczeń Społecznych ma to zrobić. Dlaczego? Dlatego, że e, Prawie milion osób w Polsce jeszcze tego kapitału początkowego nie ma. I gdyby, gdyby chociażby jakaś część tych osób przyszła i złożyła nam wnioski, to przynajmniej teraz, w tej dobie, kiedy tych świadczeń i tych operacji, tych procedur w czasie stanu epidemicznego ZUS ma naprawdę mnóstwo, no to może byśmy się po prostu nie, nie, mówiąc kolokwialnie, nie wyrobili w tych terminach
Może się okazać, że to będzie dłużej. Mhm.
Czyli warto, jeżeli ktoś po prostu wybiera się na emeryturę, myśli o tej emeryturze, no to ten rok, dwa lata wcześniej dobrze by było już takie decyzje podjąć, żeby, żeby zdążyć ze wszystkim, po prostu żeby dać też wam czas na to, żebyście to dobrze policzyli.
ustawowych. Dokładnie tak.
A może gdzieś znajdzie się jeszcze jakiś dokument i będzie trzeba weryfikować na przykład jeszcze ten
Mhm.
I przyznam, że, że w ostatnich kilkunastu dniach miałem kilka takich, e, takich przypadków, takich osób, które właśnie e, zapobiegawczo postanowiły złożyć wniosek o ustalenie kapitału początkowego.
kapitał początkowy.
Okazało się, że gdzieś byli pracodawcy z lat dziewięćdziesiątych nie dopisali i, i nie są w stanie potwierdzić ich, ich zarobków, ich dochodów. No i e, zaczęły się, zaczęły się malutkie,
No jest czas na to, żeby tak, żeby wyszuka-
Mhm.
malutkie schody. Na szczęście akurat w tych przypadkach, w przypadku tych osób finał był szczęśliwy.
poszukać. Mhm.
Do, udało się dotrzeć do, do tych dokumentów. Te osoby są e, zadowolone, więc e, szanowni słuchacze, naprawdę warto.
Trzeba dać sobie czas na to, żeby w razie czego pewne sprawy wyjaśnić. Bardzo panu dziękujemy. Dziękujemy za te cenne informacje. Dziękujemy za rozmowę z naszymi słuchaczami. Sebastian Szczurek, regionalny rzecznik prasowy Opolskiego ZUS-u, był naszym i państwa gościem. Dziękujemy
Dziękuję
Dziękujemy bardzo.
uprzejmie.
Państwu i słuchaczom. Pozdrawiam.